Chodź zbić piątkę, chodź zbić piątkę, chodź.
Ej, to za dużo tych typów jest. Za dużo tych typów jest.
Zagrajmy w coś, ale zagrajmy w coś, dawaj w Bunny Hopa, zagrajmy. Ja chcę
Dobra, nie chcę, odejdź. Ale ja nie chcę.
Chodź się zabawić.
Nie, ja się...
Chodź się zabawić.
Bruh. Game. Nie machaj do mnie, bo was pizgnę zaraz.
Chodź się zabawić.
<laughs> Ej, chłopaki, proszę.
Chodź się zabawić.
Was proszę.
Kurde, nie umiem.
Ty, Degoneza, nie denerwuj mnie, kurwa. Czekaj, ja mam pomysł.
A wiesz, jaki ja mam pomysł?
Nie obchodzi mnie to.
Taki mam pomysł.
O, super. Hej, ja się cieszę.
Dobra. Bawimy się w pierwszą reakcję. Pierwsza reakcja, brak reakcji. Pierwsza reakcja. Kusi, przytrzymaj. Ty chyba, Polski. Tak więc jaka zabawa, na jaką zabawę chciał się wybrać?
Dobra, co proponujecie, chłopaki?
Fall game, fall game.
Armor.
Fall game.
Okej, dobra, z racji na to, iż wybieram Fall Game'a.
Fall game? A gdzie to? Czekaj, chyba tam.
Nie wiem, to ty wybierałeś. Jak organizujesz, to przygotuj się.
Dobra, przepraszam.
W takim razie, kto wie, gdzie jest Fall Game? Jo. Nie.
Ja.
Jo.
Ja wiem.
No a więc w takim razie, po odwołaniu wam wszystkiego, po zakończeniu wam wszystkiego macie nakaz podążania za Krzysiu i macie ten zakaz ociągania się, nakaz podążania w Kusi przytrzymaj, Spice Upper i zakaz wyprzedzania tego Krzysiu.
Ale nie zaprowadzę.
No, oddaję wam wszystko, zakaczam wam wszystko. Za Krzysiu. Gdzie jest Krzysiu? O, tutaj jest Krzysiu. A nie, to nie. Gdzie jest Krzysiu? To jest Ola.
Nie wiem.
Gdzie jest Krzysiu?
Gdzie jest Krzysiu?
Krzysiu, gdzie jesteś?
Krzysiu!
Gdzie jest Krzysiu?
Gdzie jest Krzysiu?
Pedał!
Zabić tego demona.
Krzysiu, gdzie jesteś?
Gdzie jest Krzysiu?
Nie ma Krzysia.
Dobra, w takim razie podążacie za mną. Tutaj, sznela, sznela. Trudno, zrobimy spacerek.
Krzysiu jest z blue. Przecież Krzysiu jest z blue.
Jest.
Krzysiu, gdzie ty jesteś?
Tutaj jest, właśnie widzicie, blokuję go.
A, w takim razie za Krzysiem podążajcie. Krzysiu, masz nakaz <laughs> nakaz zaprowadzenia do Falgame'a. Za Krzysiem jednak podążacie teraz.
Gdzie jest Krzysiu?
O tam jest Krzysiu! Chyba, nie, gdzie jest Krzysiu?
Krzysiu, uciekaj.
Który to jest?
Mam full game'a!
Krzysia. Nie widzę Krzysia.
Tutaj.
Krzysiu to jest pewnie ten.
Krzysiu, ale nie tak, nie, tak się nie rozpędzaj.
Sprawdź pod tabem. No dobra, ostateczna reakcja poskocz.
No chciałem go zepchnąć, psujesz mi zabawę całą.
Niestety. Zabij sobie Raisina. Rodzynkę.
Mhm, Warden skacze do lawy.
Dobra, to będzie ostatni Wardenem, ja już nie będę. Oddawania nie może być.
Może.
No to jak oddasz, no to chuj, jesteś pizda i tyle.
Jak ja to zrobię?
No.
Ja jestem opiekunem na i fajrancie.
Najlepsze.
Po otwarciu waszych celów dajecie się na rzucenie przed celami. Macie na niezwykły bezruch.
Warden skacze do lawy, nie pamiętasz?
No tak, skaczecie.
Pamięta, pamięta. Warden, nie wszyscy.
Zobaczą, co nie? Żeby nie było. No obojętnie mi to.
Dobra.
Zwykły bezruch.
O, piłeczka. Buncik.
Dead.
Dobra, przyszykujcie się, dobra, totalny bezruch. Totalny bezruch, widziałem cię tam w tym medyku. Dobra, zabawimy się w pierwszą reakcję. Pierwsza reakcja, napisz na czacie: Warden umarł. Ola, jaką zabawę byś chciała się udać? Lawa? Chcesz iść do lawy? Ola odwołuje wszystko, skocz do lawy. No na razie tam ci się zabijają, odwołałem Oli. No Ola odwołuje ci wszystko, skocz do lawy. To było twoje życzenie niestety. Tak, zakończę ci wszystko.
To czekaj.
To nie skacze ten z policji? Dobra.
Nikt tak nie powiedział, ale dobra. Gdzie ty biegniesz, powiedz mi? No skocz do lawy. 5, 4, 3, 2, 1, jaki 0. Dobra.
Ale urwał.
Była to zabawa nie do zrobienia, powiedzmy, tak.
Kurwa.
Do zrobienia.
Na chuj się ruszasz, ja tylko ci dałem karniaka. Masz do zrobienia, to odwołuję wszystkim, którzy chcą skoczyć do lawy, odwołuję im bezruch, zakończam im zabawę. Tylko tych, co chcą skoczyć do lawy.
Czyli nikt, no jednak.
Ale ty jesteś chętny.
Nie, nie jestem chętny. Dobra, no to tak, nie, napisałeś tylko lawa, nie napisałeś. To pierwszy do dziennika, drugie do śmietnika, wiesz? Dobra, odwołuję wam wszystko, zakończę wam wszystko, macie nakaz podążania za mną w pozycji kucnij, przytrzymaj Space Upper. Jakie tu były zabawy? Tu jest jakaś zabawa. Defran, odwołuję wam wszystko, macie nakaz wejścia do Defrana i macie tam bezruch. No to zaczynamy. Możesz klikać jak chcesz.
Jezu, te drzwi nie mogły być wolniejsze.
Bardzo chcę, bardzo chcę.
Możesz kliknąć.
Odwołać bezruch?
No właśnie, kto został na starcie?
Ja.
Odezwij się, dobra. Masz życzenie.
Kusza nie bardzo działa na to co.
Ja odwołałem bezruchu, a oni wszyscy poszli.
Ale się daliście chłopaki skoczyć. Nie.
I chuj, skoczymy do lawy.
Chuj, skoczymy do lawy.
Ale można uznać zasady serwera i nie skoczyć do lawy, gdyż to jest niewykonalne względem imersji w gierce.
Nie, robicie.
Nie.
Dobra, po otwarciu się waszych cel wszyscy skaczą do lawy, tak? Tak, dobra.
Ale ty, a Blue tylko.
Dobra,
Blue tylko.
Nie marnuję życzenia.
No ja nie zmarnuję życzenia, ja poczekam, aż wszyscy skoczą.
Ty skaczesz.
Co jest?
Blue ma skakać.
No nie, a ja mam taki nakaz dla was, nie?
To nie skacze, to
Blue ma skakać.
No dobra, ja mam, wy macie życzenie, ja mam nakaz.
Sam napisał.
Wy macie życzenie, ja mam nakaz.
Czemu Sans brzmi jak się nawdychało
Bartek nie spełnia życzenia.
No, zaraz skoczę. Najpierw red.
Wy skaczecie.
No ale masz nakaz skoczenia do lawy, czego nie rozumiesz? I chuj.
Teraz dobrze.
No. Jeszcze trzech.
Nawet nie wiem, jakie jest życzenie.
Skaucie, chodź tu, musisz skoczyć. Nie możesz uciekać od swojego losu.
Dobrze.
Dobra. Kiedyś naprawię, obiecuję.
Ostatni Blue. Gdzie ty być? No, masz umrzeć. To jest twój rozkaz.
No ale kurwa, ty jesteś ostatni, po co w ogóle przedłużać?
Nie przedłużaj, tylko umrzyj.
A może ty się zabij?
No ale on jest sam, kurwa.
Nie.
Nas jest ośmiu, Do Wojda.
Nie mam niczym.
Jest!
Chodź, chodź. Dobry. Medyk, ty też skoczysz, chodź. Ej, kurwa,
Gdzie on być?
Chodź tu, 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 chodź tu.
Spokojnie. Spokojnie.
Biegniemy na niego.
Spokojnie, kurwa. To jak
Skaczemy z nim.
Dobra, ostatni raz było takie życzenie, wyciągane z...
JW, JW.
Kubą. Ty kurwo. Teraz ty szpiegu odwołuję wam się totalny bezruch, idziecie do celi obok, po czym macie totalny bezruch na przystosowanie 5, 4, 3, kurwa mać.
Było warto, było warto.
Dobra, co kurwo zdechnij na raka, ja jebie, co za kurwa teammate jebani, pierdolę tą grę. 4, 3, kurwa mać.
Pozycja buntu, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Dobrze, pozwolę wam wszystkiego. Idziecie do tej celi i... No dobrze, pozwolę wam wszystkiego, wchodzicie do tej celi, wszyscy naraz. Pozwolę wam wszystko, idziecie do tej celi. Macie to 5, 4, 3, 2, Z, R i O.
Rak.
Tego nie
Tutaj ktoś w medyku też się ruszył, mi się wydawało, nie? A ty się ruszyłeś, widziałem ruch w medyku.
Nie,
Widziałem ruch medyku, widziałem na 100%.
Kurwa frilik.
Tak, freaky, freekill. Tylko w ogóle nie widziałem, jak się ruszasz w medyku. Aż tak ślepy to nie jestem.
Ślepy jesteś śmieciu.
Stary. To co robicie?
Reporta masz.
Mówię wam wszystko, idziecie do tej celi. Macie to 5, 4, 3, 2, Z, R i O.
What a fucking liar, dude. What a fucking Weasley little liar, dude.